Wybudowałem dom. Ale czy dobrze się z tym czuję? Nie wiem. Słuchajcie, budowa domu to nie tylko koszty i budowa tego domu, to też jakieś odczucia wewnętrzne. No i zanim zacznę podsumowywać koszty elektryki, powiem Wam na tym etapie, na stanie surowym, zamkniętym, może nie surowym, bo jest elektryka i tynki, ale jak inwestor się czuje. Napiszcie mi, czy macie to samo, bo wiecie, jak to jest? Budując dom macie finanse. Już tam nie wnikam jakie, no macie finanse. No ja w moim wypadku to ja forsę woziłem taczkami. Dom budowany za gotówkę. Jak dobrze śledzicie, to wiecie dobrze, że do taczki wleciało 700 tysięcy w gotówce. Na poczet tego filmu byłem te pieniądze wypłacić. Oczywiście nie wszystkie, ale żeby film nakręcić, żeby pokazać Wam, bo już historie były różne, że kłamię, że oszukuję, także miesza z tym, nie chcę w to wnikać. Dla niedowiarków to zrobiłem, ale to nie o to tutaj chodzi. To chodzi w tej chwili o odczucia. Jest dom, 150 metrów. Radość powinna mnie przepełniać. Ale to tak nie działa. To nie działa w tą stronę. Nie wiem, co mam powiedzieć. Czuję lekką deprechę. Portfel jest za chudy. I nie wiem, czy wy też to macie. Czy powinna być siła wyższa tej radości wybudowania tego domu, czy strach, co będzie później, na przykład z jego utrzymaniem. No bo czytając te komentarze zaczynacie mi pisać, że nawet jak się wprowadzę, to nie utrzymam tego domu, bo jest za mocno naszprycowane. Kurczę, po części macie rację, albo nawet we wszystkim macie rację, no bo naprawdę tu jest tak naszprycowane, że jak coś się popsuje, to będę potrzebował grube tysiące, żeby naprawić daną wadę. Oczywiście mówimy tu po gwarancji, ale gwarancja szybko mija, słuchajcie. Także i tak, i tak będę się w tym wzmagał. Ale tu jest w ogóle taki pogłos jak w kościele. Nie wiem. Nie wiem, budzę się coraz częściej i powiem wam, że kurczę, wiecie jak to jest, jak coś zrobicie, to po chwili albo po dłuższym czasie myślicie, żebyście zrobili to inaczej. No ja wiem, żebym dzisiaj zrobił to inaczej, no <laughs> ale każdy to tak chyba ma, nie?
Ale kto to przewidział? Ja budując ten dom, no nikt się nie spodziewał, słuchajcie, że tak cenę wypierdolą w górę. No nie ma takiego kozaka. No jakbyś wiedział, że się przewrócisz, to byś się położył najzwyczajniej na świecie. Ja nie chcę tutaj płakać do tej kamery, słuchajcie, no ale takie po prostu doświadczenie moje chciałem wam tutaj dorzucić, że słuchajcie, człowiek zaczyna się bać. Jak miał dużo forsy i woził taczkami, czy portfel był mocno wypchany, czy banki były powypychane i ubywa to w ciągu jednego roku, straciliście, no głupio tak nazywam, że straciliście, no ale no dobra, no nie macie majątku życia w ciągu jednego roku, no po prostu stopniał, jakbyście lód włożyli, nie wiem, na jakiś grzejnik byście położyli kostkę lodu, no tak szybko to stopniało, nie? Także ja w tej chwili w takim momencie jestem. Zaraz mnie nie będzie stać na fachowców, a jeszcze musi ich paru tutaj przyjść, bo niektóre rzeczy samemu nie zrobię. Już nawet na wykończeniówce mi nie zależy, bo sobie będę, słuchajcie, no zresztą wiecie jak to jest, no kurczę, no jak się nie ma firmy i ludzie dla was nie pracują, tylko samymi własnymi rękoma zdobyliście, no to jest to ciężko, to nie jest, że ludzie na was pracowali, a wy sobie dom stawiacie i praktycznie nie odczujecie, jak gdzieś przesadzicie z jakimiś kosztami, przyjdzie następny miesiąc i albo ludziom premii nie dacie, albo po prostu normy podwyższycie, nie? No normalne, no. Moneta musi się zgadzać w waszym portfelu, jak macie firmę i gówno was to obchodzi, kto będzie pokrzywdzony. No tak jest, było i będzie, nie? Ale w moim wypadku jest inaczej. W moim wypadku troszeczkę nie przewidziałem tego, że ta forsa tak stopnieje. Powiem wam tak, pomału się zastanawiam, czy nie opchnąć tej chaty, czy nie opchnąć, no rozważam bynajmniej to z Magdą, żeby żyć dalej w TBS-ach, słuchajcie, i mieć konto no bardziej wypchane niż było. No nie da się ukryć, że wartość nieruchomości idzie do góry z każdym tygodniem, mógłbym to nazwać w tej chwili, no bo podwyżki są praktycznie co tydzień. Niech to będzie nawet o 2%, 3%, 4%, ale w ciągu miesiąca albo pół roku to się robi z zerem z tyłu te procenty podwyżek, także dodatkowym zerem z tyłu, nie? Także Nie wiem, nie wiem, muszę przemyśleć, nie? Wiecie, tu też dużo ludzi, moich przyjaciół pomaga mi za darmo, także to nie jest tak, jeżeli bym się zdecydował, to jest czysto hipotetycznie zakładam taką opcję, jeżeli gdzieś się tam przestraszę wystawienie nieruchomości na rynek. Jak wiecie, moi przyjaciele też robią za darmo, także ta cena musiałaby być mocno podbita, żeby po prostu, wiadomo, to jakoś się pokrywało z tym, bo jeżeli robią mi za darmo, to jest zrozumiałe. Jeżeli ja bym wystawił to na sprzedaż, to nie ma takiej opcji, żeby nie mogli dostać za swoją pracę razy 3, no razy 4 nawet, czyli wiadomo, że zwykły Kowalski by zapłacił za ten dom, a ja bym tam się odwdzięczył w ten sposób, bo to nie chodzi, że przyjaciele robili tu za darmo, a ja po prostu pieniądze zawijam do kieszeni, a też rzeczą normalną, także nawet nie muszę o tym mówić, nawet nie muszę was o tym informować, po prostu tak mówię dla ludzi po prostu innego pokroju, którzy mają inaczej w głowie. Sorry, że tak nagrywam takie swoje z głowy, co mi siedzi w głowie, no ale wiecie co, kurczę, powiem wam, że te komentarze gdzieś mi pomagają, bo już trochę takiego doła łapię, no i tam jeden komentarz taki zwykły, jedną linijkę wyczytałem, w sumie nie martw się, nie martw się, nieważne ile wydałeś, to i tak będzie dobrze, bo masz dom. No to także gdzieś tam jeszcze, słuchajcie, może to za długo trwa po prostu, może te ceny mnie przytłaczają, może ten nabór roboty mnie przytłacza, no bo wiecie, to jednak już mija ponad 1,5 roku i wiecie, no dalej siedzę na gołym betonie, nie? To nie tak sobie to wyobrażałem, jak pierwsze kroki były podejmowane budowy tego domu. No, bardziej miałem w głowie, słuchajcie, tak troszeczkę kompleksowej budowy. No jak wiecie, tu fachowcy wchodzą, ja palcem tak za dużo nie dotknąłem, także moje wyobrażenia tej budowy domu było takie, wiecie, no 6, 8, 10 miesięczne i już wprowadzka, nie? No wiecie jak to jest, no tak bardziej, tak sobie to wyobrażałem, no ale stało się jak stało, na fachowców trzeba czekać, na pozwolenie trzeba było czekać, na dostępności materiału trzeba było czekać, no i to jeszcze jest mało, bo jeszcze to się wszystko pogarsza. Idzie to w złą stronę. Jest jak jest. Ja wam powiem tak, nieważne co sobie mówicie, jaki to będzie krach za rok, za dwa, ja mam troszeczkę inne zdanie. Nie po to przyjmujemy 3 miliony uchodźców, żeby nie mieli gdzie mieszkać. To jest jedno. Nawet gdyby Skończy się wojna, Ukrainę będzie trzeba odbudować. Także z różnych państw materiały będą lecieć, bo to nie będzie deweloperka, to będzie kraj do odbudowania. No. Także pomijając to wszystko, co się dzieje, ceny będą na moje lecieć do góry i nie będzie miało końca. Ja już mówiłem, że taki dom będzie marzeniem już praktycznie zwykłego Kowalskiego, który pracuje na pensji i chce kredyt zaciągnąć. Już w tej chwili raczej to będzie niemożliwe. No, chyba że będą budować domki bez pozwolenia, tam co tam, nie wiem, rząd wprowadza 50 metrów, ale to nie domek, to jest dalej mieszkanko na moje. Ale nie wnikam w to. Dobra, słuchajcie, bo się rozgadałem. Przechodzę na koszty elektryki. Pytaliście mnie, ile ta elektryka mnie wyniosła. Słuchajcie, co tu zostało zużyte? Zostało tutaj zużyte 1400 metrów kabli, czyli kilometr 400 kabli na instalację taką, no wiecie, na gniazdka i tak dalej. I 500 metrów kabla na niskoprądówkę, czyli wszystkie urządzenia sterownicze do komputerków i do alarmów. Tak to wygląda. Nie liczę jeszcze, słuchajcie, elewacji zewnętrznej. Co prawda zapomniałem też policzyć poddasze, ale to tam już tylko są 3 wyjścia tych kabli, to już nawet ich nie policzyłem. Ale jeszcze cała elewacja została i cały ogród. No to dojdzie na pewno te 100 metrów. Czyli jakby nie patrzeć, przesadziłem, bo tutaj 2 kilometra kabla zostało zamurowane w ścianach. Wow, sporo, powiem wam, że sporo. Ale reasumując to wszystko, to jest 224 punkty w tym domu. 224 punkty. Przeliczyłem wszystko. Żarówki i każde wyjście ze ściany. Słuchajcie, niesamowita ilość, 224. No na pewno pole magnetyczne jest tutaj potężne, bynajmniej tak piszecie.
Tak piszecie, bo niektórzy z Was nawet tam czytałem, że na przykład w sypialni to w ogóle elektryki jak najmniej, żeby się wygodnie spało, a ja tu walnąłem, słuchajcie, nad swoimi głowami jeszcze farmę, słuchajcie, tworzącą energię, czyli fotowoltaikę. Nie wiem, jak mnie głowa będzie boleć i nie da się spać, to wam opiszę to i już wtedy na pewno ten dom będzie musiał iść do Żyda. <laughs> I kogo innego głowa będzie boleć tak najzwyczajniej na świecie, albo komuś to nie będzie przeszkadzać. Nie, no się śmieję. Dobra. Dobra, ile ja za to wszystko wydałem? Tutaj was zaskoczę, bo ja za tą całą instalację, co jest w tej chwili, wydałem 8251 zł i 76 groszy. Za wszystko tak jak jest. To są pieniądze za materiał, ale żeby nie było tak kolorowo, to musicie wiedzieć, że na przykład pierwszy kilometr kabla ja kupiłem ponad rok temu, za który zapłaciłem, nie wiem, tam chyba 3000. Także moje podsumowanie dla Was nie będzie adekwatne, jeżeli się budujecie w tej chwili, chyba że chcecie znać po prostu jako mnie prywatnie koszt tej inwestycji, bo nawet jak później będzie szacowane po wybudowaniu ten dom, to i tak będę chciał zawołać agencję nieruchomości, żeby go po prostu najzwyczajniej wycenili w tym miejscu, w takim standardzie, jak jest wybudowany przez dwóch lub trzech niezależnych agentów. Już nie mówię o wpuszczeniu na rynek, ale po prostu, bo ja wam mówię, że dom będzie warty ponad 1 000 000 złotych. Jak wiecie, tam koło mnie szeregowce są prawie w tej cenie, także z mniejszym metrażem, także chcę, żeby właśnie to było też wycenione. Czy ja po prostu tak sobie gadałem to spałę, czy ja przestrzeliłem swoją własną inwestycję, czy po prostu on jest o wiele droższy. To wszystko też chcę sprawdzić. Także jak widzicie, za ten materiał było mało. W tej chwili byście musieli sobie na pewno pomnożyć spokojnie razy dwa, bo ten materiał za te 3000, co było kupione, to były same kable, później były dokupywane, także jak już mówiłem, 8251,76 groszy tutaj jest za ten materiał. Za robociznę, no jak wiecie, jak mnie śledzicie, a jak jesteście nowi, to już wiecie, mój przyjaciel mi robił tą elektrykę w weekendy, w sobotę i w niedzielę. Elektryk z powołania, wręcz pedant, słuchajcie, bo jak widzicie, to wszystko jest porobione na igiełkę, czyściutkie puszki, wszystko ładnie poobsadzane. No i to oczywiście nie koniec, to dalej będzie trzeba gdzieś podłączać, wyprowadzać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale w to nie wnikam. Mój przyjaciel wziął ode mnie zero, jajo, wielkie zero, nic, nic nie wziął.
Także mój koszt to, jak już wiecie, taki był. A jeżeli byście się chcieli dowiedzieć, ile powinien wziąć elektryk, nie wiem, nie mam pojęcia, ile powinien wziąć elektryk. Z tego, co się dowiadywałem, sobie zadzwoniłem do dwóch elektryków. To ceny tak mniej więcej oscylowały po 80 zł. 80 zł od punktu. Ja tutaj policzyłem najniżej, bo wiecie, jak ktoś wam poda pierwszą cenę, ludzie są tacy, że negocjują. Także przypuśćmy, żebyście znaleźli za 50 zł od punktu. Byście musieli sobie posprawdzać w swoich regionach. Ja założyłem, że 50 zł od punktu, czyli za same te 224 punkty razy 50 zł to powinienem zapłacić za robociznę 11 200. W tej chwili, mimo to, że to jeszcze i tak dużo roboty czeka na dokończenie tego domu, jeśli chodzi o elektrykę. No ale jeszcze trzeba doliczyć, słuchajcie, dużo rzeczy trzeba doliczyć, dlatego ja wam nie mogę powiedzieć tych kosztów robocizny, ile powinniście zapłacić, ponieważ z tego względu, że ja nie płaciłem za nią. Ale jeszcze się pytałem, ile za na przykład podłączenie rozdzielni. No to 250 zł jest od linijki, czyli macie 5 linijek tutaj razy 250 zł, czyli to wychodzi 1250 zł. Tak samo jak wiecie, na przykład skrzynkę. Taka skrzynka, żeby ją tutaj w ogóle podłączyć, wkopać, zainstalować, to jest też kwestia 1000 zł. Gruby kabel energetyczny, który idzie podłączenie do całego domu. To też sama robocizna, żeby to podłączyć, to jest 300 zł. Także jak ja bym miał to zliczyć i jeszcze dodatkowe instalacje na domu i na ogrodzie, no to minimum, jakbyście dobrze poszukali, to musicie dać 15 tysięcy wyłożyć za samą robociznę. Czy sami to zrobicie? Jak sami to zrobicie, to wielki szacunek. Ja to robiłem z elektrykiem, tłumaczył mi po parę razy co do czego, jak to wygląda. Może dlatego, że nie bardzo chciałem się do tego przykładać i uczyć się, po prostu wolałem to zrobić, skończyć i mieć to z głowy. Także no elektryki po tym jednym razie kładzenia sam bym nie położył. Dużo jest bardzo myślenia, żeby w tych peszlach, słuchajcie, parę wiązek kabli położyć i żeby szły na przykład tu trzy przewody, wchodził tam w przewód, dochodziły, łączyły się ze sobą.
No trzeba tysiące godzin, żeby to ogarnąć. No to wiadomo, no to także wszystko da radę samemu zrobić, tylko czy człowiek chce, to jest jedno takie pytanie. No i wiecie, jak nie macie wyjścia, to się nauczycie, obejrzycie internety, podpytacie, zawołacie elektryka na chwilę, żeby wam potłumaczył, mniej zapłacicie i sami będziecie działać. Też tak można. No ale jeżeli macie pieniądze, to na pewno tego sami nie będziecie robić, zawołacie fachowca, żeby to było dobrze zrobione, żeby on za to odpowiadał i tyle w temacie, nie? Także tak to wygląda. Nie wiem, co wam więcej powiedzieć. Powiedziałem wam, ile zdałem za materiał. Powiedziałem wam, ile robocizna mnie kosztowała, czyli 0. A powiedziałem, ile powinna kosztować ta robocizna. Co jeszcze mogę dodać? Mogę dodać to, że ceny biegną bardzo mocno do przodu. Dużo ludzi się buduje. Nie wiem, czy wy zdajecie sobie sprawę, z czym to się wiąże. Obliczcie dwa razy swój budżet, żebyście nie przestrzelili tak, jak ja to zrobiłem. Wiecie, ja na początku dom sobie tak wymarzyłem, że on w takim standardzie będzie i to by się wszystko sprawdziło, gdyby nie te galopujące ceny, które zabijają każdego tak naprawdę. Także nie ma tego złego, co na dobre nie wyjdzie, także będzie wszystko chyba ok. <laughs> Troszeczkę doła mam takiego, tak nagrywam, wiecie, dom wybudowałem, nie jeden mi pisze, że już i tak jestem wygrany, nie jeden by chciał być w mojej sytuacji, że taki dom postawić za gotówkę, no ale wiecie, ja wychodzę, ja patrzę swoimi perspektywami, wracając z zagranicy, miałem tam dom kupiony, gdzie mój kredyt był bardzo niski, gdzie jedną osobę było stać pracować, spłacać kredyt, godnie żyć, a druga osoba, no jak tam chcecie, mogłaby leżeć albo iść do pracy i te pieniądze mogłyby być odkładane. Taką Wielką Brytanię zostawiłem za swoimi plecami. To teraz przyszedłem do Polski, gdzie od ponad 1,5 roku nie pracuję. Jesteśmy na jednej pensji tak naprawdę z pracy Magdy i te pieniądze się szybko kurczą, a życie kosztuje. Także tak to wszystko wygląda. I tam gdzieś ten dół cały mnie po części łapie. No ale może to jest kwestia, słuchajcie, przyjdzie słońce, uśmiechnie się do mnie szeroką mordą i moja morda też się ucieszy. To na tyle z tego podsumowania. Trzymajcie się. Ja od poniedziałku dalej zasuwam.
We wtorek przychodzi steropian. I no co tam, no ja wam to będę pokazywać. Steropian najprawdopodobniej będzie wkładany tutaj w ten salon i nie wiem, ile on wypełni, ale może nawet wypełnić to całe pomieszczenie. On jest kupiony na samą posadzkę. Numer 1 w Polsce. Wiem, to takie głupie. Dalej nie mogę się zatrzymać. Wziąłem praktycznie najdroższy steropian z Termoorganiki, jaki tylko jest na rynku, bo uważam, że najlepszy towar dalej trzeba pakować w ten dom. Jak już zacząłem w tym systemie bogactwa, to tak chcę skończyć. A jak go nie skończę, odpalam kamerę, wypłaczę się do kamery i nieruchomość pójdzie na rynek, na sprzedaż. Pozdrawiam. I wyjadę do Niemiec za chlebem.
No i oczywiście, słuchajcie, nie byłbym sobą, jakbym nie wrzucił wrzutki. Także to taka wrzutka, za dużo pierdzielenia, a za mało robienia, jak to się mówi. Także humor mi się poprawił, jak już od godziny pracuję. Doszlifowałem sufit, rogi i tak dalej. Teraz zaczynam go gruntować. Zobaczcie, może widać, może nie. Tutaj mam grunt rozrobiony. Także lecę sobie w tą niedzielę na robocie. No i co? Lepiej od razu się czuję. Za dużo chyba myślę. Także zabieram się do roboty. Od razu mi lepiej. Pozdro. Taka wrzutka.